A to nie jesteś youtuber?
Chyba można to tak powiedzieć.
No dobra, tam lecimy.
Trudne to pytanie zadałaś.
A to jeszcze przed wywiadem. Co to będzie potem? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku PROaktywni. Jest ze mną Filip Gawron Gawroński, pasjonat polityki i youtuber.
Cześć.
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 Powiedz, skąd się zaczęła Twoja pasja polityczna i ta YouTube'owa?
Moja pasja polityczna zaczęła się, kiedy miałem jakieś 14-15 lat. Moi rodzice, właściwie to już mama prowadziła działalność sezonową w Mielnie i po tym, jak pomagałem jej na sezonie w Mielnie, wracałem sobie do domu, mama wracała później z rodzeństwem, więc miałem czas dla siebie, a że nie zawsze miałem jak go zagospodarować produktywnie, to często tam do obiadu czy dla zabicia czasu włączałem telewizję. Z racji, że nie byłem już wtedy w takim wieku, żeby oglądać jakieś programy dla dzieci bajkowe czy z jakimiś kreskówkami, to z ciekawości zacząłem sobie włączać TVN24. No i tam poznałem postać Janusza Korwina-Mikke, który zaszczepił we mnie miłość do polityki i można powiedzieć, że był ojcem moich idei, mojego światopoglądu. Natomiast jeśli chodzi o moją twórczość internetową, to po prostu po wyborach w 2023 roku do parlamentu jeden ze znajomych podesłał mi film pana Karola Modzelewskiego, w którym pan Karol obnażał prawdę na temat Konfederacji. Widząc ten film, aż się zagotowałem, stwierdziłem, że trzeba skonfrontować bzdury, które tam nagadał. No i nagrałem 7 odcinków na ten temat, na temat weryfikowania tego, co pan Karol w tych filmach mówi. Mam nadzieję, że doszczętnie pokazałem jego manipulacje, jego kłamstwa. Zachęcam do obejrzenia tych filmów na moim kanale Filip Gawron Gawroński na YouTubie.
Powiedz, wiele osób boi się nagrywać, czuje jakiś opór przed kamerą. Jak było u Ciebie na początku?
Dalej można powiedzieć, że jestem na początku, bo to dopiero minęło pół roku. I dalej ten opór jakiś tam czuję. Ja nie czuję oporu przed wypowiadaniem swoich opinii do kamery, tylko trzeba zacząć. Najlepiej jak się ma drugiego rozmówcę, tak jak dzisiaj jestem u Ciebie, wtedy jest łatwiej, bo rozmawiamy ze sobą, a nie rozmawiam do siebie. Natomiast jak rozmawiam do siebie, no to po prostu trzeba zacząć, jak się zacznie, to już jakoś leci. Nie? No im więcej przerw, tym gorzej. Najlepiej jak się to zrobi longiem, a przerwa tylko po to, żeby ewentualnie zebrać myśli albo sobie spojrzeć na scenariusz, czy zapamiętać wers ze scenariusza, nie?
Skąd bierzesz pomysły do nagrań?
Albo na podstawie wydarzeń bieżących próbuję je omawiać, analizować, albo na podstawie inspiruję się jakimiś debatami, jak na przykład ostatnio nagrałem film o mieszkalnictwie zainspirowany debatą na kanale Zero, Albo mam jakiś tam zbiór wątków. Omawiając ten film pana Karola Modzelewskiego, szereg tych bzdur dało mi to szereg tematów do filmów, więc jest z czego wybierać. Kwestia tylko kiedy i za co się zabrać. Najgorzej tak naprawdę napisać scenariusz, co się chce przekazać w danym filmie, do czego się odnieść. Trochę łatwiej, jak się dzieją jakieś wydarzenia bieżące, tak jak ostatnio na przykład z rolnikami, czy akcja pana Grzegorza Brauna w Sejmie z gaśnicą. To było trochę prostsze, bo już były jakieś wydarzenia, do których można było się odnieść i na podstawie tego napisać scenariusz. Najgorzej, jak się samemu chce coś z głowy powiedzieć, to wtedy trzeba faktycznie nad tym pomyśleć, posiedzieć i to zajmuje dużo więcej czasu
Mam wrażenie, że tematyka Konfederacji dobrze niesie się po internecie. Czy łatwiej jest być youtuberem właśnie konfiarskim?
niż...
Niż ogólnie, no bo ta tematyka dobrze się klika, bo nawet ja prowadząc parę wywiadów z tam jakimiś politykami mniej lub bardziej znanymi, no to to ma większe zasięgi niż moje przeciętne filmy na YouTubie.
Jeżeli porównujemy do takich filmów lifestyle'owych, to na pewno. Jeżeli powiedzmy robisz vloga z takiego dnia codziennego, czy nawet z jakiegoś wyjazdu, a bierzesz postać, która ma jakieś wyrobione nazwisko, to na pewno jest prościej, albo jak poruszasz jakieś tematy wokół osób, które są szerzej znane, albo szerzej niosła się ich jakaś aktywność, tak jak na przykład wspomnianego wcześniej pana Grzegorza Brauna, to jest na pewno prościej i na pewno to generuje większe zasięgi. Natomiast jeżeli porównamy sobie do branży rozrywkowej, tam też jest ciężko zacząć, więc jeżeli się mówi o początku, to myślę, że początek, jeśli chcemy się odnosić do jakichś głośnych wydarzeń, głośnych postaci, jest łatwiejszy, bo to jest tak, jakbyśmy wchodzili w kooperację z jakimś większym twórcą, ale to tak jest, wydaje mi się, w każdej branży, nie? Kwestia trochę wybicia się na kimś, można to tak brzydko powiedzieć. <laughs>
Tak, ale ten trik często działa.
Cały świat na tym, wydaje mi się, polega. Zawsze to w historii świata działało, no i zawsze to tak będzie działać niestety. Trzeba z tego korzystać, jeżeli druga strona nam na to pozwala i chce nam udzielić wywiadu, albo możemy na podstawie tego, co ta druga strona zrobiła, na podstawie omawiania jej wydarzeń, jej akcji, zyskać na tym popularność, no to czemu z tego nie korzystać? Na tym polega też praca twórców, dziennikarzy czy osób, które dostarczają rozrywkę, prawda?
Może jest tutaj ktoś, kto też by chciał zacząć działać na YouTubie albo na innej platformie, ale nie wie, jak zacząć. Co byś mu polecił?
Nie wiem, czy mogę się stawiać w roli osoby, która może takich wskazówek udzielać, ponieważ sam jakichś kolosalnych wyników nie osiągam. Natomiast jeżeli chce się po prostu zacząć, żeby zacząć i później Reagować a propos tego, co się tworzy, na podstawie tego się uczyć, no bo wiadomo, jak chcemy zacząć z wysokiego C, na to potrzeba masę pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Ciężko o te pieniądze, jeżeli się pracuje na etacie, jeśli się żyje w Polsce, gdzie koszty życia rosną z roku na rok. Natomiast wystarczy prosta kamera za 100-200 zł, prosty mikrofon 100-200 zł i komputer, który nie jest laptopem ze sklepu za 1000 zł. No to już można wtedy zacząć, po prostu włączyć nagrywanie i mówić to, co się myśli, później jakoś pójdzie. Wyciągać lekcje z tego, co się mówi, jak się mówi i starać się samemu doskonalić, słuchać rad znajomych, wysyłać filmy do znajomych, do rodziny, żeby nam wytknęli ewentualne błędy, nad czym możemy popracować. Jak się nie zacznie, to się nigdy nie nauczy, jak to robić, więc po prostu trzeba zacząć. Kupić kamerę.
A potem jakoś siłą rozpędu pójdzie.
Dokładnie.
<laughs>
I zaangażowanie, nie rezygnować. Ja sobie postanowiłem, że co tydzień będę wrzucał film w niedzielę o 12:00. Staram się tego trzymać, nie zawsze mi się to udaje. Do tej pory mi się nie udało to od nowego roku raz i wrzuciłem po prostu o 21:00 w niedzielę, więc spóźniłem się kilka godzin, bo musiałem film zredagować. Natomiast najważniejsze to się nie poddawać i nagrywać. Wtedy z czasem się wyrobi w sobie umiejętności też potrzebne do tego. Widzę swój pierwszy film sprzed pół roku i swój ostatni film sprzed tygodnia i widzę różnicę. Widzę różnicę, jak te filmy są, jeśli chodzi o warsztat, lepiej wykonane, więc po prostu czas, praktyka, czas, praktyka i nie poddawanie się.
Także jeśli ktoś chce zacząć tak, to niech działa.
Działajcie.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję.